Siemaneczko mordeczki w nowym odcinku u mnie na kanale. W dzisiejszym odcinku zaczynamy nasze kolejne zmagania z wyspą, a mianowicie będziemy powiększać pola. To jest pierwsze założenie na dzisiejszy na pewno odcineczek. Do tego, o Boże, jakie ja tutaj miałem przyspieszenie. Wsiadamy sobie we Władeczka, troszeczkę widzę, że kiera jest nierówno, ale to są totalnie minimalne jakieś sprawy. I wy napiszcie hashtag powiększenie, ja wam przypnę serducho tego komentarza, będzie jechać równo, chyba będzie jechać równo. I władujemy się tutaj całkowicie w orkę. Mam zaplanowane też nowości i dzisiaj będę zadawać wam ważne pytanie odnośnie tej oto serii. Dobra, ja sobie dam trochę dalej, żeby później to jakoś podrównać, ale mniej więcej sobie zróbmy kształt i ogarnijmy sobie, dokąd my w ogóle to pole tak szczerze chcemy, bo <laughs> to jest jedna wielka niewiadoma właśnie, jak ja chcę, żeby to pole wyglądało. Boże, jakoś linii trzeba się trzymać. Totalnie jadę tą linią w tej linii i mam nadzieję, że będzie ok, żeby tutaj nie przefolgować. Kurde, żeby mi się te linie zaraz w głowie nie zaczęły mieszać. O Boże, tu gdzie jest trawa, to ja już nie widzę, jak jadę. Powiedzmy dotąd. No tu jest raczej ok to wszystko zrobione. Zrobię sobie od razu drugi przejazd, żeby mniej więcej mieć w głowie, jak chcę, żeby to pole wyglądało i tak w całości wam nie będę przecież pokazywał tego procesu twórczego. Tylko zrobimy sobie to pewnie też i na cięciu, ale tu nie wystaje nigdzie? Nie, ja uważam, że jest zajebiście zrobione, <laughs> także jest elegancko. I w sumie jaki hashtag? No hashtag już mógłby być i... O właśnie zastanawiam nad hashtagiem, czy kurde, czy budynki, czy wybór. Co napiszecie, to i tak dostaniecie ode mnie serduszko, także polecam po prostu napisać komentarz, bo i tak dzisiaj będzie dosyć sporo pisania, także wiecie, o co chodzi. Ja miałem zaplanowane, żeby tutaj, jak patrzycie w trybie budowy, żeby tych kratek było troszeczkę więcej, mianowicie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli gdzieś dotąd, żeby to pole było, no to tak mniej więcej jak dojeżdżam. Myślę, że stąd, no to tak trochę dalej, no jak będę robił poprzeczniak, to odtąd to już pracownik i może zawrócić, widzicie, bez problemu i się raczej w nic nie powinien władować, także mam nadzieję, że to będzie dosyć dobre rozwiązanie na tą moją gospodarkę. Opowiem wam, że ostatnio jak ten pracownik tak o śmig do wody i spokój, to nie za bardzo chcemy takie sytuacje, żeby tutaj miały miejsce. Dobra, dobra, ja sobie tutaj, o, tutaj trochę tego pozostawało jeszcze. Czasu też na razie nie poprzewijam. Chciałbym to zrobić od razu, żeby pracownik ogarniał mi drugie pole. To może ja sobie mniej więcej wzór tutaj zacznę. Zacznę sobie orać mniej więcej dalej te wszystkie kawałeczki. <laughs> Znaczy wszystkie kawałeczki, to i tak dwa pola tylko są, tak w skrócie mówiąc, ale chcę, żeby tutaj już agregatem Zetorek oczywiście tutaj robił. Jeszcze chyba bardziej... Lepiej to jest chyba nagrywać to na kierownicy, wtedy by nie było takich problemów. Dobra, trochę sobie odjedziemy, żeby tutaj nie zepsuć tej linii mniej więcej, bo lepiej później trawo zamalować niż się bawić, a chyba będzie o tako ok. Dobra, ja włączam tworzenie pola.
No i tu, gdzie jest właśnie ta trawa taka minimalna, to ja mniej więcej po ustawieniach tej maski widzę, że jadę idealnie. Ale jak jest taka już wyższa, to ja widzę, że jadę chyba tak średnio idealnie. Dobra, git jest? No, mogłem jeszcze troszeczkę dojechać oczywiście. I pasowałoby chyba wyjść z gry i wejść do gry, żeby... Oj, tu jest pole już, po co ja tam... A, tylko że ja i tak muszę to orać przecież, to ja muszę jeździć tak o tak o. Że muszę cofać w ogóle. Ajajajajajajajajaj. Hamulcuj. Dobra, wyłączamy to, robimy to. I powiem wam tak, żeby nie przedłużać, ja sobie zrobię chyba to pole, tak w skrócie mówiąc, żeby ono było zaorane całkowicie, a na tamto, bo tam będzie szybciej, puścimy sobie pracownika, tylko dojadę do końca i tam puścimy sobie pracownika z agregatem, niech to <laughs> z bronami, czy tam z kultywatorem, żeby nikt mnie później w komentarzach nie poprawiał. No ale wiecie, o co chodzi, żeby przygotować to pole po prostu pod siew. Tu zaraz sobie stworzymy od razu kolejny, dobra, włączone stworzenie. Jest włączone tworzenie. Też i ulepszyłem jedną rzecz, za którą będę musiał sobie odjąć pieniądze, ale to też za chwilę wam pokażę wszystko. No i git, trochę tak zejdzie, nie wiem właśnie jak jeździć, czy jeździć dookoła, bo tu się boję, że po prostu nierówno zrobię, jak zacznę dookoła kręcić. Kurde, a też nie chcę wam orki. Dobra, wiecie co, agregatowanie to ja sobie może zaraz tutaj... A może ja bym siał wtedy od razu? Dobra, zróbmy te orki jako tako i później zajmiemy się resztą, bo jak ja będę cały odcinek orał, to też nie o to w tym wszystkim chodzi. Żeby tutaj nic praktycznie nie pokazać, tylko zaorać i tyle, jak tu jeszcze tyle rzeczy dzisiaj w odcinku jest tak szczerze do roboty. Dobra, ja to opuszczam i znowu mniej więcej po tych kratkach. O nie, za daleko jestem, totalnie jestem za daleko, źle jestem kompletnie ustawiony, widzicie? Tu na spokojnie jeszcze raz mogę przejechać, no ale teraz ta orka to i tak będzie wyglądać tak trochę badziewnie. Dobra, jadę już po całej tej linii oporu, żeby dojechać tyle, ile się da, bo ostatni odcinek wyszedł z 50-minutowego nagrania 28 minut, no to połowę tego, co jest, wiecie, robione, to nawet nie jest w odcinku. No to widzicie, że te cięcia trwają bardzo długo, no bo jednak zaoranie tego wszystkiego czy ogarnięcie naprawdę długo i to bardzo długo schodzi. No chyba to zaoram wszystkie pola i puszczę agregat i dopiero coś będziemy działać dalej, bo szkoda pokazywać orkę po prostu, bo to nawet cały odcinek mógłbym chyba orać. No i powiem wam tak, ja się widzowie porwałem na to sianie i ogarnianie tego wszystkiego, ale ja chcę dać pszenicę tu i tu. Trochę tego nie przemyśleliśmy, ze względu na to, że w sierpniu nie można siać pszenicy, także ja i tak muszę lecieć sobie mniej więcej do września i dopiero wtedy będę mógł sobie to wszystko zasiewać i ruszymy do roboty. Paliwo paliwem, najwyżej jak coś stracimy, to trudno. To ulepszyłem, czyli to ulepszenie miało kosztować nas 10 tysięcy, <laughs> tylko że na razie tego nie odejmę, ze względu na to, że nie mam za bardzo z czego tutaj szarżować i odejmywać tak naprawdę tych kwot, także lepiej sobie zapisać na razie 10 477 i to na razie zostawiamy. Lecimy sobie do okresu, no może być 2 sierpień, żeby się zatrzymać, zobaczyć co i jak.
Dobra, ustawmy sobie znowu kwotę i zaróbmy trochę. 10 477, żeby to już cały czas było ustawione. Tutaj sobie od razu napełnimy 20 koła tej kiszonki. Tam trochę nierówno zaorałem, ale już sobie dorysowałem, tam nawet widać, o tam daleko, że trochę tej trawy, no trzeba było dorysować. Dobra, sprzedajemy to i będziemy mogli sobie... Dobra, jak będzie te 700, to po prostu dychę odejmę, czy tam nawet 900. O, nawet 11, czyli 1011 nam zostaje tak naprawdę z tego, co ogarnęliśmy, ze względu na to, że ja... Dobrze jest? Dobrze jest. Ja ulepszyłem sobie te worki. Teraz te worki, zaraz Wam pokażę co i jak, bo to jest też główny mniej więcej temat odcinka, te ulepszenia. Zaraz zobaczymy, jak one sobie działają w pełni. Tylko to niech się sprzedaje i zaraz ja Wam wszystko będę tłumaczyć. 2 sierpnia też nie mamy co robić, tylko i wyłącznie musimy czekać do 1 września. Dobra, ciach. I teraz tak, worki. Tutaj teoretycznie widzicie, że one mają 100 pojemności, no bo tyle mają, ale jeżeli damy sobie te worki tutaj, to powinny nam się tworzyć 250. Ja tego nie testowałem. Tak, 250 się po prostu tworzą, czyli tak jak jest zedytowane, tak jest. Kolejny worek już nie wyjdzie, ale też zedytowałem pojemność tego takiego ala silosu, czyli z 1000 zrobiłem 2,5, z setki zrobiłem 250 i po prostu no działa teraz to tak, jak powinno działać, czyli ma troszeczkę większą pojemność. Łatwiej będzie karmić kury, łatwiej będzie robić tym wszystko i mniej będzie przechowywania tych worków, co jest też dosyć istotną informacją dla nas. Dobra, napełniamy, sprzedajemy i myślę, że zaraz widzimy się we wrześniu, bo jeszcze sobie przejdę mniej więcej tamtędy i chyba tą sałatę muszę wypchnąć, przynajmniej delikatnie, póki nie mam tego silosu, ze względu na to, że ja na razie, no na silos to mnie za bardzo nie stać, bym musiał kredyt wziąć, chyba że wezmę to tak po prostu, no właśnie, chyba że wezmę to tak o, po prostu kupię i najwyżej te 10 tysięcy w pamięci później sobie odejmę. To tą sałatę byśmy porządek zrobili. Może to jest dobre wyjście z tej sytuacji. 20, 80. Dobra, zrobimy tak jak ja mówię teraz. Czyli 20, 80 zapisujemy, a za dychę stawiamy sobie silos. Tylko to jest ważna kwestia. To wszystko wygląda tak. Gdzie dać silos? Bo to jest właśnie to pytanie, o które no na pewno nie tam daleko, bo tam będzie co innego, tylko właśnie zaraz Was spytam o jedną rzecz. Gdzie są te silosy? 10 tysięcy, no to już tego większego postawimy. Chociaż w sumie za dychę to może na 100 sztuk, dobra, to będzie ok. Zachodzi na inny obiekt, ale... No kolorek, jakie są tu jeszcze kolory takie z listy? Może taki szarawy faktycznie sobie zrobimy. Dobra, i co? I on będzie taki szarawy. Teraz będzie szarawy. Dopasowywanie mniej więcej do linii. Tu jest załadunek, tu jest wyładunek. Nie za bardzo rozumiem, o co chodzi. No ale okej. Gdzie to postawić? Teraz jest dobre pytanie. Na pewno gdzieś za tym i na pewno jak patrzymy sobie o tak na kratki, to musi być jakiś odstęp od tego.
Huh. Tutaj? Nie będzie przeszkadzać? 3 kratki odstępu od pola? To raczej pracownik jak będzie robić to pole, to chyba nie będzie to problemem. Tu jest to, czyli jak stąd będziemy wywalać, to i powinno być też ok. Dobra, nie wiem, ja sobie narysuję po prostu tą trawę i zaraz my widzowie sobie to wszystko ocenimy. Bo tak szczerze, to ja nie wiem za bardzo jak to robić. No bo tu jest ten plac taki przygotowany, to i tak trzeba będzie wszystko przebudować, ale to na pewno nie teraz. I jak to działa? Mhm. Dobra, czyli stąd jest tak jakby to, a jeżeli robię wyładunek, to jest tu. Czyli wszystko się zgadza, wszystko jest tak jak być powinno. W tym właśnie miejscu chciałem. Czy tutaj belki ja mogę trzymać, żeby one mi nie przeszkadzały? Tak, na szczęście tu można robić, widzowie, kompletnie wszystko. Także te belki będziemy sobie od razu tutaj wrzucać, będziemy sobie przesuwać. Mogłem za dychę zrobić nawet ten 250, ale to jak ulepszę sobie tereny, to wtedy jak najbardziej sobie to ogarniemy. Ja sobie parę rzeczy tu... Oj, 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 czego ja tego nie mogę... O, dobra. Ja sobie parę rzeczy teraz tutaj powrzucam. Ogarnę sobie chyba te palety, wszystkie. I zaraz będziemy się widzieć we wrześniu, jak będziemy raczej uprawiać to pole, żeby też już mieć z tym spokój. Czyli teraz... No trochę daleko to... A tu jeszcze są te belki. Ja pierdzielę, to tu jest przesuwania, przesuwania. Znowu nam trochę czasu zejdzie, tylko że znowu później będzie dużo lepiej, jak będziemy robić zimową sprzedaż, że nie będziemy musieli aż tak przesuwać, tylko będziemy się męczyć teraz, ale nie już w takich ilościach, tak jak to miało miejsce też i wcześniej, jak tego silosu w ogóle tutaj nie było, to na pewno będzie dosyć duże ułatwienie i myślę, że wydanie 10 tysięcy, których nawet teoretycznie na tej serii nie mieliśmy, jednak spowoduje to, że będzie to no dużo wygodniej, będzie nam wszystko robić. Tak to nazwijmy. Tutaj trochę przeszkodę sobie zrobiłem w postaci tego silosu i najlepiej jakby ten silos przebudować i tutaj gdzieś postawić, ale tu chcę sobie zostawić plac, bo... No właśnie, bo tylko co tam będzie, to jak posieję, to was na pewno spytam. Boże, widzowie, zapomnieliśmy o jednej rzeczy. 416 są odsetki od kredytu, także te odsetki też trzeba gdzieś tam uwzględniać od tego wszystkiego, czyli jak ja miałem tyle kasy, to jeszcze 416 odjąć 416, czyli zostaje nam 1500 tylko 18, odjąć jeszcze od tego 10 tysięcy. No nie za dobrze to wygląda, nie za dobrze to wygląda. To już praktycznie sobie poprzetrzepiałem. Tylko ja chciałem sobie zatrudnić od razu pracownika do tej całej akcji, żeby to było od razu wykonywane te siewy elegancko. Ile pracownik, no co jest, no nie no, to zaczepianie w tym FS-ie 25 to jest takie gówno, to jest najgorsze co może być. Mamy 1,8 metra szerokości roboczej, pracownik ma ustalone to wszystko na 2,6. Jakim cudem 2,6 przy takim czymś, to jest też dosyć ciekawe. Dobra, ciach.
Nie wiem, od czego on zacznie, ale ja go puszczam od razu. Niech sobie podjedzie w takie miejsce, któremu tylko i wyłącznie pasuje i niech sobie to robi, a my będziemy się bawić agregatem. Być może później przetestujemy <laughs> pracowników, jak to będzie wyglądało po delikatnej zmianie. Ja chyba to nie jest trawa, która jest najwyższa, którą byśmy mogli już gdzieś tam się cieszyć i ją sprzedawać, ale na pewno sobie sprzedamy chociaż troszeczkę tej kiszoneczki, bo bez tego, no to powiem wam, że długi by były. Już zresztą są, ale nie aż takie. Zawsze coś tam sobie pospłacamy. Dychę musimy dzisiaj na pewno zrobić w odcinku. Przynajmniej ja nie wiem, najwyżej nie będę pokazywał jakoś długo tych siewów, tego agregatowania, czy tam kultywatorowania, ale przynajmniej będę chciał, widzowie, jak najwięcej dzisiaj zrobić, żeby spłacić chociaż trochę tego całego kredytu. On pszenicę ogarnia, rozsiewacz w razie czego mamy, to będziemy też sobie rozsiewać to wszystko, żeby nawóz był. Będzie dobrze. Ta prasa może stać na razie tutaj, mimo że i tak chyba będziemy to wszystko kosić. Jeździ? Jeździ. Akurat jeżeli chodzi o siewnik i samo sianie, no to tutaj pracownicy działają bardzo dobrze. Pola wyglądają tak. Nie wiem, ile to się powiększyło, jakie teraz będą wartości tutaj na tych kawałkach. Nie mam pojęcia, ale są na pewno większe. I co robimy w tamtym miejscu, bo to jest dosyć istotne. Mogłem nawet i tutaj pracownika sobie zatrudnić, ale o, elegancko. Hamuję. I teraz nawrotka. Dookoła chyba się nawet nie opyla jeździć, tylko będę sobie latał o tak, o, tak jak pracownik. Chociaż trochę w polu porobimy, bo tak oprócz żniw to tak naprawdę to za dużo to my tutaj nie robiliśmy. Najlepiej to by było dobrać sobie jeden bieg, chyba jednym biegiem się bawić. Robi dobrze, robi dobrze. Kury trzeba będzie nakarmić też we wrześniu, może 2 września sobie zrobimy to karmienie. No nie, no jak on ma tak majtać biegami, to powiem wam, że nie za dobrze to wygląda. Czy będzie cały czas już jechać? No majta, trójka, dwójka, trójka, dwójka, trójka, dwójka, trójka, dwójka, trójka, dwójka. Cały czas jest zmiana. No i też na równym terenie. Ja też nie gram, widzowie, na kierownicy, żeby się bawić tymi biegami, manetkami cały czas. A tu plusem, minusem na klawiaturze, no to raczej nie jest to zbytnio fajne i wygodne. O tu tunele też to trochę za blisko, ale to już nic nie zrobimy z tym. Ej, dobra, czekajcie, bo tutaj ja nie dojechałem nawet. Tutaj coś tam poustawiałem, tu nie jest dojechane. Trzeba tym agregacikiem jeszcze raz to zrównać, żeby <laughs> agregacikiem, kultywatorem. Tu nawet nie ma żadnych wałów, nie ma nic. To jaki to agregat? No ale teraz właśnie, mnie to najbardziej ciekawi, no teraz mam na przykład zrobione o to. No i co, jeżeli ja sobie zatrudnię pracownika, powiedzmy, że ja sobie jeszcze raz przejadę i zatrudnię sobie pracownika. I co się wtedy stanie? Czy pracownik będzie robił to pole dobrze, czy będzie robił źle? No przejedźmy w tamtą stronę. Zobaczymy jeszcze, jak on na biegach sobie będzie dawał radę. Mimo że to nie będzie zbytnio wygodne, no to jednak pasowałoby to przetestować. Dobra, cały czas trójka. Nic nas nie interesuje, cały czas trójka, bez zmiany na dwójkę.
No trochę go muli, dajmy sobie dwójeczkę i cały czas dwójką. No. Dymi jedzie i jest zajebiście, a jak on zmienia ten, wiecie, automat te biegi, no to po prostu jest tragedia. Teraz lecę 14 na godzinę, przecież to dużo szybciej przyspieszy mi robotę. Tak to można robić na biegach, a jak nie macie tych biegów włączonych, to po prostu <laughs> no, pracownicy świrują i nie tylko pracownicy. Dobra, dajmy sobie na minus. Dajmy sobie na plus, na szybko. <laughs> Ja pierdzielę, to jest najgorsze, wiecie co? Najgorsze na biegach to jest właśnie na nawracaniu. I nie wiem, czy samemu to robić, czy jak to robić, czy zatrudnić faktycznie tego pracownika, żeby zobaczyć dla testu. Dobra, dojedziemy jeszcze w tamtą stronę i wtedy zatrudnię pracownika, bo ja się tutaj nie powyrabiam, bo zaraz tutaj ten gościo będzie chciał już przejeżdżać na kolejny kawałeczek, jak on zrobi sobie jeszcze te całe poprzeczniaki. Ja tu jeszcze sałatę trzeba poznosić, ja bym sobie wszystko pouzupełniał to, co trzeba, bo i tak chyba w październiku dopiero będziemy trawę kosić, jeżeli ja dobrze pamiętam. Dobra, wyłączmy sobie te biegi na szybko. Dajmy sobie to. Ile to ma szerokości roboczej, żeby tu też zaraz nie było coś pomieszane. 2,4 metra szerokości roboczej. No i pół pola ja zrobiłem i zaraz zobaczymy, jak pracownik zabierze do tego. Ja go nie opuszczam, ja go nic nie robię, zajeżdżam sobie na pole, ustawiam sobie to 2,2, 2,3 niech będzie, bo tam było 2,4 chyba, pracuj na uwrociach tak, ale zacznij od góra dół. I co? Jeszcze dla pewności 2,4, no to 2,3. No i dobra, i on te uwrocia sobie chyba jakoś tam ogarnie i mam nadzieję, że... A. Dojeżdżają, ej, zajebiście. No tutaj może być to niedorobione, chyba że on to później poprawi. Nieważne. Czy kury się jakieś narespiły? Tak, kury się narespiły. Kasy i tak mamy niepozapisywane, to od razu te kury... Kurde, ja miałem te kury pozostawiać, widzowie, po żniwach. Tylko że to nie jest jeszcze ten okres, jak ja zbierałem z tych dużych pól. To jest problem. Dobra, 50 na razie niech sobie zostanie, nie będziemy tutaj cudować. 887 pożywienia i teraz ja sobie wezmę taczkę. Z tego i tak muszę wszystko wysypać, ale to zaraz. Najpierw sobie weźmiemy taczkę. Czy ja muszę to wysypywać, czy ja mogę wystarczy, że o tak podjadę i będzie ok już nabierać? Tak, czyli ja mogę podjeżdżać po prostu pod te worki i z któregoś mi się będzie ładować i będę miał od razu 5 worków, czyli 500 pojemności. To jest dużo prostsze też i karmienie, jakby nie patrzeć. Sałatę trzeba poznosić i zaraz jak sałatę poznoszę, to wam zadam takie fajne pytanie, bo są dwie propozycje odnośnie tamtego terenu. Dlatego nie stworzyłem tam pola, tak jak teoretycznie było w planach, że w tym odcinku stworzymy tam pole, to jednak doszedłem do wniosku, że to będzie zły pomysł, bo po pierwsze to pole by było tragicznie małe i dalej to by nam praktycznie nic nie dawało. A jak stworzę tam coś innego, to będzie to po prostu przynosić nam jeszcze większe zyski, a kieruję się też i patrzeniem na to, jak działają tunele. Ze tuneli mamy największe, no możliwe przychody, jakie są tutaj, no bo my ze zboża to nie zarabiamy prawie nic. Skór, no przy 50 kurach, patrząc na to, ile jest jajek, coś tam się rozkręca, nie ma co narzekać. Ale tak poza tym to sałata robi największe spustoszenie tutaj. Dobra, dajmy sobie coś takiego.
No nie, no jest to szybsze, patrzcie, to wszystko sobie wchodzi i masz spokój. Teraz tak, co robimy, widzowie? Tutaj jest ogólnie coś takiego. I tu jest miejsce, właśnie tutaj, o, albo stawiamy oborę z krowami, bo teoretycznie tak, słomę mam, może mało, ale mam, na jedną krowę wystarczy. Trzeba policzyć zyski, bo z jednej krowy będziemy mieli, no nie wiem, 100 zł dziennie z mleka, 200 zł z mleka, nie wiem, naprawdę minimum. Siano mam, kiszonkę mam, czyli teoretycznie wszystko mam, żeby tą krowę wykarmić. Już jest 66 pojemności? No i właśnie, krowa to jest, czyli obora to jest jedyneczka w komentarzu. Zysk z tego jest pewnie tragiczny, no jakbyśmy dużą oborę postawili. I też nie wiem, czy ja znajdę taką minimalną oborę, żeby ona tutaj się zmieściła i żeby ona była funkcjonalna fajnie. Albo stawiamy w tej linii po prostu parę rzędów malin. Nie wiem, ile to wyjdzie. Też oczywiście 5, 10, 15 tysięcy za każdy. No i liczymy maliny po prostu tak, jak powinno się liczyć w farmingu i zarabiamy z tego, no nie? Tylko tutaj trzeba będzie jeszcze dawać im nasiona. Też będziemy na to wydawać pieniądze, na te maliny, ale my to zrobimy po swojemu, czyli damy raz nasiona i te nasiona już będą najprawdopodobniej do końca życia, żeby no, nie dawać tego wszystkiego, bo malina tak naprawdę, jeżeli chodzi o zapotrzebowanie farmingowe, no co rok malin się nie sieje, jak pewnie się sami domyślacie, także ja to będę robił tak bardziej, żeby było realistycznie. Maliny są tu. Zapotrzebowanie nasiona i woda, czyli nasion nie będziemy sobie odejmować i nie będziemy płacić za to, tylko i wyłącznie będziemy ogarniać sobie wodę, czyli będzie to działać na zasadzie po prostu tuneli, które mamy. I myślę, że to będzie naprawdę fajna sprawa, fajna inicjatywa, sprawdzona inicjatywa i będzie dosyć duży zysk. No i wtedy powiększymy wyspę, kupimy jakieś nowe maszyny, ulepszymy gospodarkę i będzie świetnie. Także jedyneczka w komentarzu to jest krowa. <laughs> No a dwójka to malina, ja innego rozwiązania tutaj nie widzę. Pole robić takie, no to jest śmiech na sali. Jeżeli chodzi o krowy, żeby to jakoś zaprezentować, no to tutaj ja mam sporo tych obiektów, no powiem wam tak, no zajmę sobie od groma miejsca, a budować nie wiadomo jak duży budynek, żeby mieć tylko i wyłącznie jedną krowę, bo na więcej to nam nie starczy materiałów, to też nie wiem, czy to jest dobra rzecz. No to jest problem taki, że wszystko jest takie no dosyć większe, teoretycznie to się nada tutaj, no ale... No ja myślałem też, żeby o te klatki pobudować, ale to widzowie mleka tu z tego nie ma chyba, jeżeli dobrze pamiętam. No nie, ja bym był jednak zwolennikiem ogarnięcia tego w sposób taki, jak mówiłem, czyli dać tutaj maliny i po prostu niczym się nie przejmować. To jest nawet fajne, ale to jest takie za nowoczesne. To jest takie minimalne, ale znowu też i duże. Tu jest za mało miejsca, po prostu trzeba zrobić, żeby tutaj było wszystko zrobione na zasadzie takiej, żeby tu był, no maliny, żeby po prostu były. Może kiedyś kupimy kolejne tereny, to wtedy jakieś zwierzęta więcej.
No dojdzie ich więcej, no tylko nie wiem też i jakich. No i ja lecę od razu, widzowie, z nawozami, żeby już te pola były przygotowane aż praktycznie do wiosny, żebym mógł przewidzieć sobie całkowicie czas. Mam nadzieję, że robi całą szerokością robi. No i teraz tak, czekajcie, bo to się jakoś uruchamiało, czy nie? Trzeba składać i rozkładać chyba. Żeby to po prostu nie sypało mi wszędzie. Dobra, stąd sobie już mogę zacząć. Sypie? Sypie. Pracownik ogólnie ogarnia drugie pole. Pszenicy będę miał dosyć dużo. Myślę, że na wiosnę kupimy sobie kolejne 10 kur. Raczej też nie będę leciał w te kury nie wiadomo jak mocno. Ja chyba mogę też i na zasiane pole sobie to dawać, czy nie? Czy będzie się to jakoś bardzo odróżniać? Zresztą jak to urośnie, to kto to będzie patrzył na to? Czy to się będzie odróżniać, czy to się nie będzie odróżniać, ta tekstura. To po prostu ma być nawiezione i tyle, żeby te zbiory były jak najwyższe. Sieje, sieje, rozsiewa. Oj, to nawet szeroko jest zrobione. Ten nawóz jakoś bardzo szybko też się nie ubywa, to mogę sobie jeździć w sumie i byle jak. Od tej strony, aby tylko to jakoś podrównać i będzie ok. Czekajcie, jakbym sobie zrobił taki myk. Dobra, zamykamy. Kurde, trzeba się pilnować tego, trzeba się pilnować tego zamykania i otwierania. O, fajne jest to, naprawdę fajne rozsiewa. Te kosy to są zajebiste. Ja bym w ogóle fajnie jakby Heistel wrócił do robienia modów ponownie do farminga 25, tylko żeby chociaż jakieś, wiecie, jeden, dwa modziki, nawet, nie wiem, na pół roku wyszły od niego, to naprawdę byłoby świetnie. O, gościa robi świetne mody. Zresztą to jest jeden mod niewydany, który gdzieś tam ja od niego mam, ale ten mod chyba też i na ModHubie będzie, bo było dużo pytań o tego modzika. Czekajcie, jutro na kanale będzie tak naprawdę prezentacja pierwszego konwertu po przerwie Heistela, który wyszedł na ModHuba, także jutro będzie na top 10 modów tygodnia na pewno jeden z jego modzików. Jeżeli ja mam dobrze to wszystko rozpisane, to chyba właśnie tak to będzie wyglądało. To zobaczycie właśnie od tego autora jeden modzik i warto będzie na pewno pobrać i wesprzeć twórcę. Dobra, coś takiego. Nie, to zaczyna, nie wiem, czy to zaczyna nawozić od momentu rozłożenia, czy to zaczyna nawozić od momentu po prostu, <laughs> no jak kliknę, no nie? Nie wiem, w jakiej zasadzie to działa sobie. Hamulcuj, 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 wszystko? Wszystko, zajebiście szybko się to nawozi. Ja tego rozsiewacza zbyt szybko raczej nie zmienię z tej serii. I chyba lecę dalej z tym tematem, po prostu nie będziemy się bawić, nie będziemy czekać, tylko przecież to i tak będzie nawiezione na 50% i tak to... Co mi to za różnica? O, zadziałało? Zadziałało chyba. Dobra, lecimy, on skończy to siać i widzimy się 2 września, może w październiku, nie wiem. No i dobra, robota zrobiona, wszystko ogarnięte. Zostało jeszcze tylko pracownikowi zasiać ten taki malutki totalnie przejeździk. Tutaj też już wszystko pozasiewał, on już jedzie sobie w tamtą stronę. I powiem wam tak, no chyba sobie przepchnę jeszcze jajka tak naprawdę. To będę miał już wszystko gotowe do przejścia sobie na kolejny miesiąc. One tutaj mogą dalej stać, nie, żeby tylko nie się nie sprzedały. Uj, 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 bo tu jest gdzieś punkt sprzedażowy, wiecie, palet, ale... Ja pierdzielę te worki. Narobiłem teraz syfu tylko przez to. Dobra, to sobie wrzucam tutaj. Na razie niech sobie będzie. Ile ta paleta ma jeszcze miejsca? Ja pierdzielę, to już 71 jest zajęte. Dosyć sporo, to dosyć szybko się to zajmuje. Lepiej było jednak chyba postawić, coś mi się zdaje, że w tym większym wydaniu. 3603, tyle kasy mamy. I lecimy sobie do... Czy ja jestem w stanie przelecieć do 1 października 416 te odsetki? Dobra, odejmujemy 416. No niech będzie. <laughs> Trochę przykro się robi, jak trzeba to odjąć, ale trudno. Ile tu jest tego wszystkiego? 1100 ileś pożywienia. Ja pierdzielę, tych jajek przy 50 tych dojrzałych kurach robi się naprawdę dużo. Miałem pomysł, żeby jeszcze zainwestować sobie w pszczoły, ale to wiecie, z tego to w ogóle i tak nie ma później jakiegoś tam zysku, także wolę to chyba sobie ominąć ten temat na razie. Lecimy sobie tutaj, tutaj, tutaj i póki wszystko działa i funkcjonuje, to chyba można zmykać sobie do października, no bo ja zwierząt tak nie potrzebuję na razie karmić, ani nic z nimi robić. To będziemy mieli już w tym odcinku cały ten okres taki jesienny załatwiony. No i znowu 416 nam odejmuje, pola już powoli rosną. Okej, dobra, ile teraz będziemy mieli kasy? Odjąć 400, 2700 tylko. Odjąć jeszcze długi, 2771, odjąć 10 tysięcy tego, co wybudowaliśmy, po prostu wybudowaliśmy, nie mając tych pieniędzy. Plus jeszcze odjąć kasę za spłatę kredytu, codziennie pół tysiąca prawie tracimy. Plus jeszcze mamy 250 tysięcy chyba długu. Za mocne to jest, no nie? Ja pierdzielę, nie wiem jak my się z tego wykaraskamy. Dobra, zostawię sobie tutaj na razie ten siewnik i od razu polecę do kur. Kurde, to bym sobie, gdyby nie ta kosiarka, to bym manual attack sobie wgrał. Tylko ta kosiarka nie za bardzo, widzowie, działa w niej zbieranie później, jeżeli macie włączoną opcję tego manual attack, czyli wiecie, ręcznego podczepiania.
Dobra, wysypię wszystko już chyba. Kur się nie narobiło, narobiło się, to trzeba to od razu sprzedać i wywalić, żeby tego też się tutaj nie respiło za dużo. Coś tam zawsze zarabiamy, za te kury to powinno być dużo więcej pieniędzy, ale już nie będę liczył po swojemu, bo to po prostu za długo by wszystko schodziło, tak czy jak się sprzedaje średnio raz na 2 miesiące mniej więcej. I jeszcze ja mam w ogóle w kombajnie to zboże, to też pasowałoby to wszystko powysypywać. Kurde, przydałoby się też tam kosiarkę ulepszyć. Już na taką większą wyspę, jakby wydać znowu trochę kasy, ale to na pewno nie w tym momencie, bo nie mamy na to, no nie? Dobra, niech się sypie, a my lecimy tak. Czy coś jest tutaj z tego? Jest. No to widzicie, w jednym tunelu się to respi, w drugim się nie respi. To nie wiem właśnie, na jakiej zasadzie to działa. No tu na przykład też jest sałata. I tu też jest sałata. A jak stoimy z wodą? 5700 z pożywieniem, 1100. Z wodą akurat tutaj żadnych problemów nie będzie. Odpalamy kosiarkę. No i lecimy widzowie kosić po prostu. Jakbym troszeczkę większą szerokość roboczą miał, to bym kosił sobie aż do końca tego, co jest nawet tam delikatnie pod wodą, parę tych pasków, to jeszcze więcej tej trawy by było. Ale tu nam odejdą te tereny na maliny, no i już tutaj nie będę mógł kosić. Tutaj fajnie, że troszeczkę więcej tej trawy faktycznie pozostawało, bo przynajmniej żaden pracownik nie wwalił się do wody, żaden pracownik niczego nie odwalił, tylko normalnie jeżdżą i koszą, ale ulepszenie tej kosiarki naprawdę by się przydało, żeby tutaj było, nie pamiętam ile jest teraz pojemności, ale chyba jest tutaj 20 tysięcy pojemności albo 25 tysięcy pojemności, nie pamiętam. I jakby szerokość znowu zwiększyć, powiedzmy, o tam no totalnie parę kratek, o metr nawet jakby zwiększyć szerokość, to już ja bym był zadowolony, bo ta robota by po prostu dużo szybciej szła. To się wysypało, wysypało. I kolejny odcinek to raczej zrobimy sobie zimową sprzedaż plus, widzowie, no ja zainwestuję w to, co mi napiszecie w komentarzach pewnie, w kolejnym filmie. Albo te maliny zrobimy, albo no może te krowy, no ale to wiecie, ja kupię jedną krowę i tyle. No to jak już iść w krowy, to trzeba naprawdę mieć na to pomysł, mieć fundusze, to po pierwsze, chociaż na miód, czy na miód, na maliny, to też trzeba mieć fundusze, no nie wiem właśnie. Za dużo jest przeciwieństw, żeby widzowie iść w to. No lepiej to by było mieć też już swoją taką normalną łąkę, z której zbieramy sobie cały czas trawę. Też by była to dobra sprawa. A na razie to wysypię 20, zaraz to będzie pełne. Ale najważniejsze, że przynajmniej już ten silos jest dzisiaj postawiony, to nie ma już takiego syfu na gospodarstwie. Nara.